Czy warto próbować polubownie załatwić sprawę z kopalnią? Czy to zawsze oznacza szybkie pieniądze i mniej problemów? A może czasem lepiej jednak powiedzieć nie i iść do sądu? Dziś poruszymy temat, który na pierwszy rzut oka wydaje się być korzystny, ale może kryć pewne pułapki, czyli postępowanie ugodowe z kopalnią. Zacznijmy od podstaw. Czym właściwie jest ugoda w sprawie szkody górniczej?
Ugoda to porozumienie między poszkodowanym a kopalnią, które kończy spór bez sądu. Zawierana jest na piśmie i zwykle mówi, ile kopalnia wypłaci odszkodowania, czy przeprowadzi naprawy, jak obie strony zakończą sprawę i w jakim terminie. Ale uwaga! Często kopalnia dodaje zapis, że z chwilą podpisania ugody zrzekasz się dalszych roszczeń. To może być bardzo niebezpieczne, jeśli szkoda się pogłębi, nie możesz już nic z tym zrobić.
A dlaczego kopalnie wolą zawierać ugody zamiast iść do sądu?
Z prostego powodu. Ugoda jest tańsza, szybsza i nie tworzy precedensów sądowych. Z punktu widzenia kopalni to kontrola nad procesem i kosztami. Dla poszkodowanego może być szansą na szybsze zakończenie sprawy, ale też ryzyko uzyskania zbyt niskiego odszkodowania.
Wobec tego, jakie są główne plusy zawarcia ugody?
No, na pewno szybkość. Kopalnia może wypłacić środki w ciągu kilku tygodni. Następnie brak konieczności chodzenia po sądach. To duży komfort dla osób starszych czy zapracowanych. Na pewno też mniejsze koszty, brak kosztów biegłych czy pełnomocników, ale warto mieć na uwadze to, żeby przy negocjacjach jednak korzystać z pomocy profesjonalnego pełnomocnika. No i na pewno możliwość negocjacji. Można próbować zwiększyć kwotę, zmienić zakres robót.
Dla niektórych to idealne rozwiązanie, jeśli kwota jest uczciwa i szkoda została dobrze udokumentowana. A teraz porozmawiajmy o minusach. Co może pójść nie tak podczas zawierania ugody?
Zbyt niska kwota. Kopalnia często oferuje odszkodowanie znacznie niższe niż realne koszty naprawy. Brak waloryzacji. Pieniądze są ustalane na teraz, czyli bez uwzględnienia rosnących cen robocizny czy materiału. Zrzeczenie się dalszych roszczeń. Podpisując ugodę, możemy zamknąć sobie drogę do żądania odszkodowania za pogłębienie się szkody. Brak kontroli jakości robót. Jeśli kopalnia naprawia, a nie wypłaca, często robi to po kosztach. Potem możesz nie mieć gwarancji, by dochodzić lepszej jakości.
Dlatego przed podpisaniem jakiejkolwiek ugody koniecznie trzeba skonsultować ją z prawnikiem. A jakie znamy przykłady z życia? Kiedy ugoda była korzystna, a kiedy zakończyła się źle?
Dobrym przykładem jest sytuacja, kiedy nieruchomość klientki doznała szkody na dwadzieścia pięć tysięcy. Klientka y, posiadała ekspertyzę, kosztorys, zdjęcia. Kopalnia zaproponowała dwadzieścia tysięcy w gotówce do wypłaty w ciągu trzydziestu dni, ale po krótkich negocjacjach podnieśli do dwudziestu trzech tysięcy złotych. Klientka była zadowolona, pieniądze dostała bez procesu. Natomiast niekorzystnym przykładem może być sytuacja, kiedy pewna rodzina podpisała ugodę na czterdzieści tysięcy za kompleksową naprawę.
Po sześciu miesiącach szkoda się pogłębiła, a fundamenty osiadły jeszcze bardziej. Poszkodowani chcieli dochodzić kolejnych roszczeń, ale zapis w ugodzie brzmiał, że strony zrzekają się wszelkich dalszych roszczeń. Niestety rodzina nie korzystała też z żadnej pomocy prawnej. Sąd oddalił powództwo, a ugoda zamknęła im drogę do dochodzenia odszkodowania.
To pokazuje, jak ogromne znaczenie mają szczegóły w treści ugody. A co jeśli ktoś już podpisał ugodę, ale czuje, że został oszukany? Czy da się coś z tym zrobić?
Jest to bardzo trudne, ale nie niemożliwe. Ugodę można podważyć, jeśli została zawarta pod wpływem błędu, jedna ze stron ukryła istotne informacje lub doszło do rażącego pokrzywdzenia jednej ze strony, czyli na przykład zapłata dziesięć tysięcy za szkodę wartą sto tysięcy. Ale to wymaga procesu sądowego, opinii biegłych i dobrego uzasadnienia. Dlatego lepiej zapobiegać niż podpisać ugodę pochopnie.
Czyli podpisując ugodę, trzeba naprawdę wiedzieć, co się robi. A co z sytuacją, w której poszkodowany zawiera ugodę tylko na część roszczenia? Na przykład zgadza się na naprawę jednej szkody, a o pozostałą część odszkodowania kieruje sprawę do sądu. Czy taka strategia w ogóle jest dopuszczalna?
To bardzo ciekawe pytanie. I rzeczywiście takie przypadki się zdarzają coraz częściej. Zgodnie z obowiązującym prawem i praktyką sądowniczą nic nie stoi na przeszkodzie, aby poszkodowany zawarł ugodę z kopalnią tylko w części dotyczącej jego roszczenia, a pozostała część, na przykład sporną co do wysokości lub zakresu, skierował na drogę postępowania sądowego.
Brzmi to dosyć skomplikowanie. Czy możemy podać jakiś przykład z życia?
Jeśli kopalnia uznaje odpowiedzialność za pęknięcie ściany i oferuje trzydzieści tysięcy złotych, ale poszkodowany wycenił szkodę na pięćdziesiąt tysięcy, może zawrzeć ugodę na tę kwotę częściową, a o pozostałe dwadzieścia tysięcy pozwać kopalnię. Warunek jest taki, by w treści ugody yy, zawrzeć określenie, że obejmuje ono tylko część roszczenia.
Niestety zdarzają się przypadki, kiedy poszkodowany popełnia błąd i podpisuje ogólną ugodę ze sformułowaniem strony nie będą wnosić względem siebie żadnych dalszych roszczeń, co zamyka drogę sądową także do reszty odszkodowania. Dlatego bardzo ważne są dwa elementy. Po pierwsze, precyzyjny zapis w ugodzie, że dotyczy tylko określonego zakresu, a nie całej szkody. Po drugie, wyraźne zastrzeżenie, że poszkodowany zachowuje prawo do dalszego dochodzenia pozostałych roszczeń. Załóżmy, że ktoś zdecyduje się spróbować porozumienia z kopalnią i zawrzeć ugodę. Jak najlepiej się do tego przygotować, żeby uniknąć błędów i mieć pewność, że wszystko będzie zgodne z jego interesem?
Właśnie przygotowanie do negocjacji ugody ma ogromny wpływ na jej końcowy rezultat.
Dobrze przygotowany poszkodowany może uzyskać satysfakcjonujące warunki, nawet jeśli początkowa propozycja kopalni wydaje się niska. Jest taka złota piątka dobrych praktyk przy zawieraniu ugody. Warto mieć ekspertyzę techniczną, najlepiej niezależną, przedstawić swój kosztorys, nie czekać, aż kopalnia zrobi swój. Żądać konkretnych zapisów, terminu wypłaty, zakresu naprawy, standardu wykonania. Nigdy nie podpisywać ugody na miejscu. Lepiej zabrać ją do domu, skonsultować z prawnikiem. Nie akceptować zapisu o zrzeczeniu się wszystkich roszczeń. Żądać ograniczenia do konkretnej szkody.
Zróbmy szybkie podsumowanie. Ugoda z kopalnią. Warto czy nie?
Ugoda może być rozsądnym i skutecznym rozwiązaniem, o ile zostanie zawarta w odpowiednich warunkach. Warto ją rozważyć, jeśli dysponujesz kompletną dokumentacją szkody, na przykład zdjęciami, kosztorysem, ekspertyzą. Szkoda jest stosunkowo niewielka, a kopalnia przedstawia uczciwą propozycję, którą da się zweryfikować w realiach rynkowych.
Natomiast ugoda może okazać się pułapką, gdy oferowana kwota rażąco odbiega od rzeczywistych kosztów naprawy, brakuje Ci niezależnej opinii technicznej i nie wiesz, ile naprawdę powinieneś otrzymać, a w treści ugody znalazł się zapis o zrzeczeniu się wszelkich dalszych roszczeń, co może skutecznie zablokować drogę do odszkodowania w przyszłości. Pamiętaj, ugoda to narzędzie, a nie obowiązek. Warto z niego korzystać skutecznie i ostrożnie. Najlepiej z pomocą prawnika, który przeanalizuje treść porozumienia, zanim złożysz podpis.
Jeśli ten odcinek był dla Ciebie pomocny, zostaw łapkę w górę i daj znać w komentarzu, z jakimi problemami dotyczącymi szkód górniczych Ty się spotkałeś. A jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, zasubskrybuj nasz kanał.